I nasza koleżanka odpadła, niestety jej ciastko pękło. Przyjaciele, uważajcie, Patty i Sebek, musicie być
Trzeba być bardzo
Trzeba
bardzo ostrożni.
ostrożnym.
uważać, bo będzie z nami tak jak z nią.
No i wtedy też odpadniemy, a jedno ma się życie, zobaczcie jak on patrzy i ma w ręku tą wielką, gigantyczną spluwę. Dobra, idę skrobać, musimy się pospieszyć.
Trzeba się pilnować, dawajcie.
Ja też muszę.
Skrobajcie, skrobajcie bardzo dokładnie. To jest kontynuacja kolejnego odcinka. Niestety w poprzednim odpadła jedna osoba. Napiszcie w komentarzu, kto odpadł. Tutaj jedna osoba stała. Jestem ciekawy, kto ogląda na bieżąco codziennie. Napiszcie w komentarzu, jaka osoba odpadła i kto połamał ciastko. Kto zgadnie w komentarzu, temu przypnę serduszko, ten wygrywa. E, pozdrowie. Dobra, ja skrobię teraz. Muszę się pospieszyć też, muszę skrobać. Ale patrzcie, jak ochroniarz patrzy, podchodzi, macha główką. Jak ktoś tylko połamie ciastko, to wtedy odpada na zawsze. Ale jak ktoś odpadnie, no to już nie ma powrotu.
Normalnie ciężko się skupić, jak on cały czas na nas patrzy.
Dlatego... No, no, ja tak... Tutaj mogę tak na
Aż się
Ja, ja, ja jestem
zewnątrz, dobra.
denerwuję.
ostrożny, ja jestem ostrożny, weźcie się skupcie.
No, skupiam się, skupiam się. Nie możemy tego połamać. Zobaczcie, jak blisko tego w ogóle ciastka. Ja mam najgorsze ciastko. W ogóle wylosowałem parasol. Oni mają łatwe, trójkąty jeszcze, a te ma kółko.
No ja też mam trudne.
O, ma bardzo łatwe, no. Ja mam najtrudniejsze. Przecież to jest parasol. Zobaczcie, muszę tak coś zrobić. Tak muszę to zrobić. Przecież parasol jest ciężki. Dobra, weźmy teraz tutaj, okej. Nie mogę pęknąć ciastko, bo będzie po mnie. Kto będzie nagrywał dla was odcinki?
O, powoli.
No właśnie, <laughs> jak już będzie po mnie. Dobra, nie mogę odpaść, nie możemy. Klikajcie łapeczki, pamiętajcie o łapeczce. O, żeby mnie zapamiętać, łapeczkę jedną możecie walnąć. <laughs> Jedna łapeczka to jest jedno kruszenie ciastka. <laughs> Dobra, idę teraz tutaj, ziu, dobra, z boku. Czemu tak blisko podchodzi?
Ty, mi nawet fajnie idzie, chyba mi się uda.
Dobra, Sebek, dobrze.
Ja też bardzo się skupiam i powoli robię dokładnie.
Uważajcie. Ale jeszcze środek masz naj, najciężko. A właśnie, środek? A czekaj, środek nie trzeba, nie?
Środek zostaje.
Chyba środka nie trzeba.
A, środek zostaje. Dobra, to ty już masz...
Bo to jest ciastko.
Ej, to ty już gotowe, skończyłaś!
Ja już mam. Tak, tak, mo- może pan ocenić.
<gasps>
Jest dobrze, jest dobrze?
Okej. Patrzcie, podchodzi i kiwa głową, dobrze, ukończyłaś!
Jest! Jest! Całe szczęście!
Okej, jest git.
Uff.
Teraz Sebek jeszcze kończy.
Teraz wy się
Jeszcze nie
Ej!
postarajcie.
skończyłem.
Ja jeszcze zostałem, bo komentowałem. O nie, bo czas mi się zaraz skończy.
No dawaj, SmileSlow!
<laughs> Szybko, szybko, o nie, on już postrzelił, dobra, szybko, szybko muszę się pospieszyć, bo to jest na czas, zapomniałem o czasie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pamiętajcie o subskrypcji.
Dasz sobie radę!
Widzowie, jakby coś się stało, jak on mnie rozwali, to pamiętajcie, było bardzo miło. Cieszę się was, że wy jesteście i jak coś to subskrybujcie, tak?
Proszę pana, też zgłaszam gotowość.
<laughs> Ej, jedno moje ostatnie słowo, jak ten ochroniarz mnie tam z tyłu rozwali, wiecie, mi będzie po mnie, to pamiętajcie o subskrypcji. Jedno, kanał, kanał,
Ładnie, tak? Elegancko? Super, przechodzę do następnej rundy. Jest!
kanał możecie, to serio, przechodzisz. E, dobra, subskrybujcie, ja tutaj szybko, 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 let's go, let's go, Sigma boy. Dobra, muszę być...
Dawaj, SmileSlow, bo masz tyły!
Dobra, muszę być Sigmą, muszę być Sigmą, ale tu jest ciężko, patrzcie, jakie tu jest w ogóle, jest bardzo blisko tego ciastka, żeby one tylko nie pękło. Dobra, muszę bardziej przy rogu. Dobra, dobra, tutaj skrobię, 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 skrobię. Dobra, teraz tutaj. Okej, tu mogę bardziej byle jak, bo po bokach to tak nie, nie złamię chyba, nie? Dobra, tutaj jeszcze, ale dużo mi tego zostało. No, nie, nie wiem, czy nie zdążę. Skrobię jak mogę, na całym speedzie, patrzcie. Uuu, nawalam, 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 tylko nie mogę wjechać na ciastko. Dobra, teraz z tej strony, on już moi przyjaciele dadzą. Ej, on mi zasłania!
Uważaj, bo zobacz, on na ciebie patrzy!
On mi specjalnie zasłania, przecież Mi oszukista normalnie wchodzi i mi zasłania.
Musisz uważać.
A teraz tutaj, ziu, on musi tak dokładnie patrzeć, serio? Ja nie dam rady. Chyba, nie wiem. Uuu, szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze z tej strony, no. Uuu, prawie, <gasps> prawie bym połamał, widzicie, tutaj mam taką dziurkę. Ej, prawie bym połamał ciastko, ale miałem farta normalnie, przestraszyłem się.
Wiesz, co się stanie, jak połamiesz ciastko, nie?
No wiem, wiem, odpadnę na zawsze. Przecież on mnie rozwalił, on mnie rozwalił.
No właśnie, nie wygrasz pieniędzy.
Także musisz uważać.
Naszą przyjaciółkę rozwalił. Jedną, dobra, teraz tutaj musimy, teraz, teraz z tej strony. Let's go, let's go, dam radę, dam radę, dam radę! Ile mi czasu zostało? Zobaczcie na czas, ile, ile, powiedzcie mi, ile czasu, ile sekund.
No, dziesięć sekund masz.
Co, dziesięć sekund? Nie, nie, nie!
Dawaj szybko, dawaj szybko.
<laughs> No skrobię cały czas!
Pięć, cztery.
Cały czas skrobię, cały czas skrobię. Jest wszystko, już jest!
Krop to, dwa, jeden.
Jest, skończyłem!
Ej, w ostatniej sekundzie, wow.
Ej, na styk.
Dobra, skończyłem. Uuu, ej, to było mega ciężkie, słuchajcie, naprawdę to było ekstremalne. On sprawdza, patrzcie, podchodzi, sprawdza. Dobra, i jak? Zobaczmy. Patrzy, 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 on dokładnie. I, i... O, o, chyba źle. <laughs> Boję się.
Jak patrzy. Dobra!
Jest! Dobrze!
Ale była chwila niepewności
Brawo!
Wow!
normalnie.
Ale dobra, a jedna osoba tego nie ukończyła. Tylko jedna osoba odpadła, bo złamała ciastko. To było w poprzednim filmie. Pamiętajcie, oglądajcie moje wszystkie filmy. Możecie sprawdzić w poprzednim filmie, kto odpadł. O, tutaj jest filmik, który był wczoraj. Ja jestem ciekawy, czy oglądacie codziennie. Ja se będę patrzał, kto jest moim widzem i jest codziennie. Dobra, a my ukończyliśmy i teraz co dalej? Jest, stoi tutaj lider.
Ale mieliście szczęście, udało wam się! Przechodzicie do kolejnej rundy. Zapraszam za mną!
No i teraz idziemy do następnej rundy. O nie, najgorzej. Patrzcie, ile tu jest różnych etapów. Mamy różne takie etapy rundy, które musimy przejść wszystkie naraz. I tylko jedna osoba może to przeżyć, albo może dwie, chyba że nie wiem, czy tak da radę. Kto z was odpadnie?
Zobaczymy. Ja myślę, że ja wygram.
Z nas. Ty wygrasz to?
Nie, to ja wygram. Ja, ja będę miał te miliony, rozumiecie?
Ja wygram, bo ja tu przyszłam po pieniądze i ja się nie poddam.
Nie macie szans ze mną.
Nie no, tragedia. Widzicie, jak kasa rozdziela? Ja się kłócę z przyjaciółmi, z rodziną.
Dobra, idźcie, bo on czeka.
Ja się kłócę i właśnie każdy gra o pieniądze, ale wiecie, jedna jest tylko szansa. Jeśli ktoś odpadnie, no to pada na zawsze i nie wraca.
Haha, w tamtą stronę, albo w tą.
No dobra, dobra, która, która strona? Czekaj, gdzie, gdzie idziemy tutaj?
Gdzie on tu poszedł?
Ej, gdzie on poszedł właśnie?
Kto widział?
Ej, gdzie on poszedł? Ej, teraz gdzie jest ten y, lider? Ej, on gdzieś poszedł.
Ej, lider, gościu!
O nie, zgubiliśmy go! Lider, ej, jesteśmy w tyle!
O nie!
O nie, nasz daje serio, gdzie on poszedł?
Nasza szansa zaraz przepadnie, no.
Ej, gdzie on poszedł? Bo teraz nie wiem, w którą stronę, my się zagadali.
A tu jest, tu jest, tu jest.
A tu jest, tu jest, dobra, dobra, idzie, idzie.
Idziemy.
Dobra, chodźmy, musimy go słuchać.
Okej, idziemy za nimi. Za właśnie liderem to jest szef Squid Game.
On się zdenerwuje.
Jego wszyscy słuchają. Ochroniarze, lalka, wszyscy jego słuchają, ale nigdy nie wiadomo, jaką on ma twarz, dlatego że właśnie on ma zawsze maskę lidera i on zawsze... Uuu, schodzimy na dół. Ej, co jest na dół? Na dół schodzimy? Zaraz, zaraz.
Co to jest za zejście?
<gasps> O nie! Tylko nie to!
<gasps> Wow!
O, o, nie, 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 nie!
O ja, to będzie trudne.
To będzie bardzo ciężkie, zgadywanki, tak?
Ale uda się.
Oh, to jest most Squid Game, jedna z najcięższych gier. Przecież ona jest ciężko... Wybierz most, przecież patrzcie, ile tu jest szczebelek. Widzicie te szczebelki? Trza, jedna jest dobra, a druga jest zła. No to teraz mamy przekichane. Przez ciebie to jest twoja wina.
Ja, ja dam radę, ja dam radę, zobaczysz, ja sobie
Sebek i
Ja mam
poradzę.
Patty.
dobry zmysł i myślę, że będę dobrze wybierać.
No nie wiem, czy damy radę. Jeszcze nas jest trójka.
Ale nie będę wszystkiego zdradzać.
Dobra, ale gdzie są kolejni uczestnicy? Ej, a co się stało z kolejnymi uczestnikami?
No właśnie.
Spokojnie, spokojnie, zaraz ich wpuszczę, będą następni, ale wy pierwsi zaczynacie. <laughs>
I teraz co wybieramy? Co wybieramy? Sebek, Patty, jaka strona? Lewa czy prawa?
E, dobra, to ty idziesz pierwszy, Patty druga, a ja trzeci.
Co? Ja mam iść...
A czemu tak?
Ja mam iść pierwszy?
Może ty pierwszy idź, co?
Nie, ty pierwszy!
Nie, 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 już jest wszystko zaplanowane, nic nie zmieniamy, nic nie
I, i pierwszy odpadniesz przynajmniej.
Nie, ty pierwszy, ty pierwszy.
zmieniamy, już jest wszystko zaplanowane.
Tu ochroniarze patrzą. Ej, zaraz, zaraz, a jak spadniemy na dół, tam na dole są ochroniarze! Jak spadniecie, to oni was normalnie rozwalą.
Nie.
Będą...
Wtedy już nie będziemy mogli wy- wygrać pieniędzy.
Będą strzelać! Oni będą strzelać do nas, jak spadniemy. Dobra, nie mamy szans, musimy to dać radę. Dobra, no to ja wybieram pierwszy.
No to lecimy.
Okej, wybieram pierwszy. Uff, boję się, boję się, boję się, nie wiem, lewa, prawa, lewa, prawa.
Uuu, wybierz dobrze.
Prawą, ja jestem praworęczny, wybieram prawą, uwaga i skaczę! Jest dobrze, dobrze, dobrze!
Jak?
To było złe!
Ej, udało ci się!
Jest!
To było złe, ej, samo pękło, jak skoczyliśmy, to po lewej samo pękło, ja nic nie robiłem, to normalnie pękło.
O ja.
No dobra, okej, uważajmy.
Teraz twoja kolej, Patty.
Dobry wybór. No, no ja nie wiem, bo...
Teraz yy, ty, Sebek! Teraz ty, Sebek, ty, Sebek idziesz.
Ja- Jak to ja? Ustalaliśmy, że Patty teraz.
No nie, Patty, ty chcesz iść pierwsza? Ja się boję.
No, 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 no dobra, no. Ja, ja tak czuję, mam takie coś przeczucie, że teraz też będzie prawo.
A, tak jest, dawaj, dawaj.
Yy, no dobra, spróbuję, lecę.
Uważaj.
O, jest?
Dobrze, chyba dobrze, chyba dobrze.
Dobrze? Chyba dobrze, bo się nie zapada.
To rozwala się, rozwala się!
O!
Rozwaliło się!
Ło, udało się.
Ej, miałeś farta.
Ale miała farta, no.
Aż mi się ciepło zrobiło.
Dobra, teraz skaczemy tutaj, okej. Teraz Sebek, ty wybierasz. No, zobaczymy.
Dobra, teraz ja, no to skoro były dwa prawe...
Ej, stój, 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 czekaj, villager jest!
O!
Ej, villager, villager,
O, super,
Villager, chodź tu, chodź tu,
villager, chodź tu, villager!
super.
Ej, villager, Squid Game!
villager, chodź tu!
<laughs> Villager, yo, siema ziomek, elo, elo, siema, Sigma boy! <laughs> Ej, weź idź pierwszy.
Dawaj, wybieraj, próbuj, które będzie dobre.
Ej, właśnie, on się nam przyda.
Ej, villager, weź ich, niech on idzie pierwszy!
Dawaj, villager, idź.
Idź, villager, dosta- Ej, villager, słuchaj, villager!
To po prawej jest dobre.
Ej, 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 słuchaj, słuchaj, jak dobrze wybierzesz, to się podzielę z tobą z nagrodą. Ej, dam ci dziesięć tysięcy. Ej, dawaj, idź. <laughs> Patrz, patrz, jo, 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 dawaj, dawaj.
Ej, widzisz, go łatwo jest przekonać.
Patrz, jest dobrze, dobrze jest, wybrał dobrze, nie!
A, nie,
<laughs> Nie,
O ja!
villager!
villager, nie! Teraz atakują go, atakują go!
O nie, rzucili się ochroniarze na niego!
O ja!
Rozwalili go, nie! Źle wybrał, o nie, to wszystko wasza wina.
A to teraz moja kolej, ja wybieram to, teraz
<laughs>
O nie, to było za łatwe.
wy, wasza kolej.
Ej, Sebek, teraz ty!
Co?
No właśnie, teraz ty decydujesz.
Ej, oszuka...
No, no jak ja wybrałem teraz, tutaj skoczyłem.
To villager wybrał, a nie.
To villager wybrał, ale oszukaniec mały.
A villager wybrał tam, ja wybrałem tu.
Właśnie.
Teraz...
Chcesz uniknąć kolejki, nie bawimy się tak.
Teraz ty, Sebek, teraz ty, Sebek, wybierasz. No, co wybierzesz?
Ech, no dobra, no wybieram ten lewy, odsuń się, odsuń się.
No, dawaj.
I hopsa! No.
Jest? Udało się?
Chyba... Tak, udało się!
Jest! Jest! Ha, i co?
Wow!
I co?
Brawo, Sebek.
I co?
Dobra, ej, sam się rozwalił, dobra.
Co tu jest Sigmą?
Dobra, idź.
Teraz skaczę. Hops, okej, przeskakuję, dobra. Teraz Patty, dawaj. Okej, elegancko. Ej, zaraz, co tam? Ej, kto to idzie? Kapibara? Co jest?
Ej, serio?
Ej, dołączyła do Squid Game!
Ty, nawet kapibara gra.
<laughs>
Ej, kolejne osoby! Ej, zaraz, to postacie! Rozumiem, dobra, ej, czaję bazę. Postacie, które oni właśnie nakłaniają, oni też im oferują pieniądze albo jakieś jedzenie i po prostu kto się zgadza, no to wchodzi do tej gry. I teraz weszła kapibara. Ciekawe, na co się zgodziła.
Ciekawe, co jej zaproponowali, nie?
Ej, co jej zaproponowali?
Czekaj, niech ona teraz wybierze blok.
Patrz, patrz. Okej, chodź kapibara, chodź kapibara.
Chodź, chodź, chodź.
Let's go, kapibara, wybierz. <laughs>
Teraz twoja kolej.
Dawaj, przodem.
Dajesz przodem, lecisz, pierwsza, damy ci kasę, dawaj, dawaj, damy ci, patrz, patrz, idzie, idzie, idzie. Idzie, dobra, wskoczy, wskoczyła, jest, dobrze! Jest, wybrała dobrze! Nie, źle, nie!
O nie!
<laughs> Źle!
O ja źle.
O nie, kapibara wybrała źle, biedna kapibara, sad dla niej, ucieka, zobaczcie, dostaje.
Źle wybrała.
O nie!
To teraz na pewno jest po prawej dobrze, to ja teraz.
Izo pokonana, znikła, dobra, no to teraz prawa, no. Prawa, prawa, okej, przeskakujemy. Hops, dobra, idziemy tędy. Zobaczcie, już mamy troszeczkę kawałek mostu przeszłe. Było, było trzy razy prawe, wtedy lewe, wtedy prawe, ale dalej, patrzcie, ten most jest bardzo, bardzo długi.
No, ale wiecie, musimy się spieszyć.
No, jest od groma tego.
Dobra, uwaga. Dobra, to teraz ja wybieram, okej, ja wybiorę w takim razie dwa wybiorę. Ej, mam pomysł, spróbuję na farcie, dwa wybiorę, zaryzykuję. Patrz, jak ochroniarz się patrzy.
Myślisz, że ci się uda?
Jesteś pewny, że chcesz to robić?
Dobra, spróbuję, dawajcie, patrzcie, patrzcie na to. trzy, dwa, jeden i biegnę! Pół, let's go! Patrzcie, dałem radę! Wybija się, patrz, patrz, wybija się!
Ej, brawo!
Wow, dobrze wybrałeś.
Udało mu się dwa!
Dwa wybrałem, let's go, jaki dobry jestem, co? Eee, dobra, udało mi się.
Czekaj, czekaj, ja idę do ciebie.
Uf, farta miałem, farta miałem. Dobra, uważajcie. I teraz, ojej, Steve tam jest! Siema, Steve!
O!
Siema, siema gościu, chodź do tu.
Kolejna osoba dołączyła do gry. Ej, dawaj, dawaj, Steve do nas! Steve, dawaj, dawaj, Steve!
Chodź, chodź, my ci drogę pokazaliśmy, teraz twoja kolej.
<laughs> Teraz twoja kolej, kolejną postać, która tutaj przyszła, dajemy. <laughs> Patrz, Steve idzie. Siema, Steve, dawaj, dawaj do nas, skacz, low. <laughs> Dobra, siema.
Siema, cześć, co wy tu robicie? SmileSlow, Patty Sebek, yo! Jestem z wami w grze Squid Game! Aaa, nie wytrzymię, ale super!
To ty się tak nie ciesz. Nie, to nie jest super. Dobra, wiesz co? Idziesz teraz ty pierwszy.
E, co, co, ja mam iść? Ale, ale ja nie, nie wiem, która strona, lewa, prawa? Yy, nie, ja się boję, ja nie idę, nie, nie, nie.
No masz iść, Steve, no dawaj,
Idź!
Dawaj tutaj,
dawaj, no idź.
Do przodu,
ej, my tyle
Do
dawaj!
przeszliśmy, teraz twoja kolej.
przodu, do przodu. Ej, on nie chce iść. O nie, mamy problem. On nie chce pójść, on jest zbyt cwany, ty.
Trzeba go zepchać, trzeba go zepchać tam na wprost.
Zepchać, ale to chyba jest oszukiwanie, dlatego że nie możemy, każdy musi wybrać sam.
No.
No chyba, że dacie mi po dziesięć tysięcy, to o, za trzydzieści tysięcy dolarów to ja pójdę.
Tak, tak, damy ci, damy ci, nie,
Tak,
Dostaniesz, tak!
damy.
oczywiście, dawaj przodem idź.
Damy ci, damy ci, idź, damy ci trzydzieści tysięcy, dawaj, dawaj, skacz, dasz radę, dawaj, let's go!
Oczywiście.
Zobaczymy, czy ci się uda. O.
Dobrze, jest, fajnie, nie, źle, nie!
Udało, a nie, nie jest dobrze.
O nie,
O nie, Steve, nara.
O!
najgorzej! <laughs> Spadł i teraz mu nie, ej, dobra, nie musimy mu dawać trzydzieści tysięcy dolarów.
To dobrze, to dobrze, na dobre wyszło.
<laughs> Dobra, idziemy.
Czekaj, trzeba tam przeskoczyć.
No w sumie zostało dla nas.
I normalnie sobie może przejść.
Dawaj, Patty, skacz.
No, ale daliśmy radę, lol. I teraz Patrzcie, jesteśmy, ale kolejne.
I teraz kto teraz pójdzie, co?
Okej, teraz patrzcie, nie ma już żadnych postaci z tyłu. No to w takim razie teraz Patty, ty wybierasz. Dawaj, Patty.
Dawaj, Patty, przodem.
Dobra, to ja wybieram.
Wybierasz, Patty, dasz radę. Uwaga, uwaga.
Yy, yy, tu!
Gdzie skoczy Patty? Jest, dał radę! Okej.
Wow, udało ci się.
Wow!
Ale miałaś farta. Dobra, dobra, teraz tutaj, uwaga, skaczę ja.
No naprawdę, udało się.
A to teraz Sebek, ty wybierasz. Zaraz zobaczymy, Sebek. Ej, zaraz, zaraz!
Dobra, no to...
Ej, patrzcie na to!
Shiba! Co tu robisz, Shiba? Ej, zaraz, to jest mój piesek!
Ej, Shiba jeszcze nie był, to słuchaj.
Piesku, chodź tutaj!
Siema, Shiba.
Chodź tu, Shiba, Shiba! Ej, co tu robisz, Shiba? Jak ty się zgodziłeś na to, na Squid Game się zgodziłeś, serio?
Właśnie!
Nie, no masakra, co oni ci zaproponowali? Kości pewnie. No nie, tragedia.
Też tak obstawiam.
Kości, pieniądze, a po co ci pieniądze? Po co psu pieniądze?
No on pewnie kości wybrał. No nie, tragedia, Shiba! Ej, to jest nasz piesek w ogóle. My mamy takiego...
Ej, ale skoro już jesteś, to mógłbyś wybrać to przede mną.
Shiba, a czekaj, zobacz, ja fajne skarpetki zrobiłem, zanim skoczysz. <laughs> To fajne skarpetki są na moim sklepie, zobaczcie, takie eleganckie. Nowe skarpetki Shiby, gdzie jest grafika z dwóch stron. Takie piękne, czekają na was. Nowe, nowe rzeczy są na sklepie i tak samo Puzzle Smilandia, gdzie też jest Shiba, jest nasza cała ekipa, zobaczcie, piękna, które czekają na was. Link w opisie smileslow kropka p l, zapraszam po nowe rzeczy. Dołączcie do ekipy mojej, bądźcie w SmileSlow Team. Dobra, a teraz Shiba, ty chcesz skakać? Chyba nie, co? Shiba, ty Sebek idziesz, Sebek, ty idziesz, skaczesz pierwszy.
No właśnie, bo trochę szkoda mi Shiby.
Ale ja, a, a wtedy Shiba, dobra? Ja, a wtedy Shiba.
O nie, dobra, teraz właśnie, bo Shiba, ty chc-, o nie, nie, ale ja będę, a jak stracę psa? Nie chcę stracić pieska.
No właśnie.
No ale ja też nie chcę siebie stracić.
No Shiba, no.
Ej, musimy, musimy zrobić tak, że mm, musimy się poświęcić, słuchajcie.
Po co ty się zgodziłeś?
Poświęćmy się, Sebek, patrz.
Ja się poświęciłam, teraz wasza kolej.
To Shiba, idziesz przodem.
O nie, oni nie chcą, oni się nie chcą poświęcić, specjalnie to robią.
Dawaj, Shiba, lecisz.
Nie, Shiba, nie idź. O, o. Nie, Shiba, nie rób tego.
Dawaj, twoja kolej jest, no.
To jest niewarte, nie rób tego, Shiba. Ja wybiorę za ciebie. Skaczę! Huh! Okej, jest dobrze wybrałem. Chyba, nie, nie, nie. Jest dobrze! Dobrze wybrałem, okej.
Ale fartło ci się.
Wow!
Okej, okej, dobrze wybrałem. Shiba, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, uważajmy.
Chodź, Shiba, teraz ty, teraz ty, Shiba, dawaj, skacz.
Nie, nie skacz, Shiba! Nie, nie rób tego!
Skacz, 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 dam ci dziesięć tysięcy dolarów.
Nie rób dla nich tego! Nie, nie skacz! Nie, Shiba! Nie, nie rób tego! Nie, Shiba!
O, dobrze. A.
Nie! To wszystko twoja wina, to twoja wina!
Shiba!
Ale przynajmniej pokazał nam drogę, tak?
Twoja wina!
To Sebek go kusił.
To, to... Dobra, to teraz ja, odejdźcie. Tu trzeba
No to skacz, no, dawaj, dawaj.
No to to jest proste teraz, nie?
przeskoczyć.
Ej, no teraz jest proste, nie ma jakiego szuka... Jaki...
Hopsa, dobra, teraz wasza kolej, dawajcie.
Ty myślisz, że tak sobie pójdziesz na łatwiznę?
Ale to jest kłamczuch. No nie, masakra.
Dawajcie teraz wasza kolej, tu musicie wybrać albo ten, albo ten.
Nie no, tragedia, dobra, teraz trzeba coś wybrać, nie wiem jakie. Patty, teraz twoja kolej. Nie, Sebek, twoja.
Nie, tak naprawdę to Sebka
Nie, no ja tutaj
Sebek, oszukałeś.
kolej, bo on poszedł na łatwiznę, nie ma to tamto.
wybrałem.
Proszę, teraz wybierasz ty.
Dawaj, wybieraj, bo cię zepchnę. Już, idziesz teraz, biegniesz.
Dobra, nie spychaj.
Dawaj, dawaj, no, no.
Czekaj, e, N C P N C, chyba to i, i co? Jest, udało się.
Ale miał farta, ale miał farta, nie?
<laughs> To teraz
Farcik.
Dobra, to teraz...
wasza ko-, o nie, czekajcie, ty, ktoś idzie.
To ja wybieram dwa, ja wybieram dwa. Uwaga, skaczę.
Ej!
Hu!
Matruner idzie, patrzcie na
Co?
Hu!
to!
O lol, przeszedłem, lol, dałem radę, patrz, let's go!
Ej, brawo.
Zrobiłem, patrz.
Wow!
Widzieliście, widzieliście?
Ale patrz, kto przyszedł.
A, Truner, co tu robi? Ej, zaraz to nasz kolega były z ekipy.
Ej, Matruner, on pewnie też po kasę przyszedł.
Co on tu robi?
Ej, wszyscy tu dołączają dla kasy. O, pisze, patrzcie, siema napisał, siema. Siema! Gdzie jest twój mikrofon? On nie gada, on, pi on pisze, siema. Patrzcie, jest Mati normalnie. Matruner, myślałem, że ty już nie nagrywasz, że ciebie nie ma, ale on pewnie też przyszedł po
Ja też tak myślałam.
No właśnie.
kasę. Na pewno po kasę przyszedł, na pewno, nie? Dobra, ale no to co?
No a po co innego?
No teraz Matruner wybieraj. <laughs> Dadzą mi dziesięć milionów? Co? Serio? dziesięć milionów? Ej, to, to jest dziesięć milionów dolarów, przecież to jest bardzo... Ej, to można być bogatym do końca życia.
No naprawdę.
Dobra.
Dobra, Matruner, to zobaczmy, tyle drogi ci pokazali, to teraz twoja kolej.
<laughs> Wypatrz, my wybraliśmy, teraz twoja kolej.
No właśnie.
<laughs> To lecisz, dawaj, pokaż nam, co umiesz. Dasz radę, dasz radę, dobra, leci, leci, leci. Dobrze wybrał, ej, co jest? Dobrze wybiera, dobrze wybiera, patrz na to.
Wow!
Brawo, brawo, dawaj dalej!
Dawaj, skaczemy, skaczemy, dawaj, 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 dobrze, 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 Matruner, proszę państwa, nie, źle, źle, nie, nie.
O ja!
Źle wybrałeś.
<laughs> Ale dwa wybrał dobrze.
No jesteśmy dwa do przodu, jakby nie patrzeć, a nawet trzy.
<laughs> Dwa wybrał dobrze, ale niestety, no tutaj, no trzy nawet dobrze, no bo mamy my trzy, a okej, jesteśmy coraz to bliżej mety, mamy wyjście, tam zielone jest wyjście, ale jeszcze nam trochę brakuje, żebyśmy my tylko nie spadli.
Patty, ty nie skaka, a nie, ty skakałeś, ty nie skakała. Dawaj, Patty.
Ja teraz nie, to teraz SmileSlow.
No to Patty. Nie, ja
Nie,
Ty
skakałem, to teraz ty.
skakała.
idziesz.
Teraz ty dawaj, no, zobaczymy. Dwa, dawaj, na, na ryzyku, na ryzyku.
No dobra, no.
<laughs>
Dwa?
No, dawaj, i wtedy Sebek trzy. <laughs>
Co?
Ja, ja, ja nie wiem, dobra, no dobra.
Czemu ja trzy? Eee, to nie fair.
No, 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 no.
Patrz, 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 Patty, dasz radę, Patty!
Czekaj, moja intuicja mi podpowiada.
Patty, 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 dobrze!
To. Jest!
Dobrze, dobrze, let's go! Yo, ej, dobrze!
Hopsa!
Ej, ktoś idzie znowu!
Okej, idealnie.
Ktoś idzie kolejny? Ej, kolejna osoba idzie, patrzcie!
Co to?
Ej, jakaś dziewczyna idzie. Patrz, on kolejny, ale oni, to jest nie fair, ej, to jest niesprawiedliwe, że oni przychodzą po prostu od końca po naszej drodze przeszedłej.
Tak, i mają gotowe przejście, a my się tutaj staramy i stresujemy.
No właśnie, co to ma być?
Ej, idziesz teraz pierwsza, od razu, od razu cię wywalamy zaraz.
Właśnie. Tu już. Do końca niech idzie.
Idziesz, bo ty przeszłaś. Ale easy, łatwizna. Patrzcie, jeszcze pisze, że easy, łatwizna, ale jak łatwizna, jak my to przeszliśmy. Ty jesteś oszukańcza, idziesz teraz ty. Dobra, to czekamy, niech ona idzie sobie. My tu stoimy, odsuńcie się.
Dawaj, chodź przodem.
Na bok, na bok, na bok, no. Niech ona idzie sobie. No idź, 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 dawajcie, no ja...
No śmiało, pokaż jak tak łatwo.
No pokaż, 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 dawaj, no. <laughs> Źle!
A, nara!
Źle, nara, let's go, nara! Patrzcie, i, i ochroniarze od razu atakują ich, nie? Dobra, no okej, i padła. Idziemy teraz tutaj, przeskakujemy, dobra. I teraz kto wybiera? Sebek teraz ty. Teraz ty, Sebek.
No dobra, no mogę wybrać, czekajcie.
No, zobaczmy, no.
No to ja myślę, że...
No. To.
Że to.
Okej.
Cyk!
I... I źle! Nie, dobrze!
Jest,
Już myślałem, że
Wow,
dobrze, dobrze,
źle.
już myślałam.
dobrze. I cze czekaj, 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 jeszcze jeden, ten, ten będzie dobry, będzie dobry, będzie dobry, będzie dobry.
Co jest? Dobrze!
Jest, jest, jest!
Okej, let's go, let's go, dobra. I teraz ja wybieram, czekaj, teraz ja wybieram.
To teraz wy do końca.
Uwaga, uwaga, teraz ja wybiorę, no to ja wybieram lewy, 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 lewy. I... I jest, dobrze, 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 dobrze.
Ale masz farta.
Okej. I zostało tylko ostatnie, ostatnie, ostatnie! Let's go! Dobra, i teraz kto wybiera? Ja byłem, Sebek był, to teraz chyba ty, Patty.
Teraz Patty.
Uuu.
No ja tak czuję, ostatnie mi zostało, to ja już wiem, które będzie.
Dobra, okej, no to teraz uwaga, uwaga!
Ja czuję, czuję wenę.
Ostatnie, ostatnie i wybiera, proszę państwa, Patty. I wtedy razem przechodzimy do wygranej.
Uwaga!
Zobaczymy, co to będzie. Patty, dobrze wybierz.
Dobra, odsuń się, odsuń się.
No, dawaj, dawaj, Patty.
Patty, dasz radę! Patty, dasz radę!
To będzie ten.
Jest dobrze! Nie, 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 źle!
O nie!
Źle wybrałam!
Nie, Patty, nie!
Nie! Zostaw!
<gasps> Nie, Patty!
Zostaw!
Nie! Nie, Patty!
Nie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
<laughs> Nie!
Mamy drogę, odsuń się.
Patty, nie! Dlaczego? Moja dziewczyna, to jest moja, była moja dziewczyna. To wszystko twoja wina sobie. Eee, to twoja wina! Chodź tu, dorwę cię, dorwę cię, chodź tu, chodź tu!
Ale co ja, co ja, to nie ja, to nie ja! Szybko uciekać, uciekam, zwiewam, nara, nara, nara!
Chodź tu! Chodź tu, dorwę cię, dorwę cię! No nie ucieka do następnej rundy! On tylko na kasę jest! Sebek miał... O nie! Uciekł po kolejne pieniądze, a Patty padła! Nie ma jej! O nie, co teraz dalej będzie? A to nie jest koniec! Jeszcze zostało kilka rund! Kilka dalej przejść i czy damy radę? Został Sebek, zostałem ja i jeszcze pozostali gracze. Ciekawe, kto to wygra. Oglądajcie, subskrybujcie, pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się jutro.